Cześć Jarek, jak tam stary? Gotowy na dzisiejszą rozmowę?
Hej Marek, jasne, jak zawsze, tym bardziej, że mamy dzisiaj temat, który uwielbiam. Gitary. Czekam, żeby się zagłębić w te wszystkie muzyczne niuanse.
To co, zaczynamy od tego, co ostatnio tak ekscytująco opowiadałeś, czyli o tej gitarze Music Man E V H? Nie mogłem przestać myśleć o tych szczegółach konstrukcyjnych, które wymieniałeś.
Tutaj mała uwaga, Eddie Van Halen, także poprosiłbym może o Marka o...
A, Eddie Van Halen, okej. Jeszcze raz.
Tak, od tego, od tego miejsca fascynujące, dobrze?
Dobra, mhm, okej, okej.
Nagrywa się już.
Myślisz, że Eddie Van Halen przyłożył rękę do tego projektu?
Bez dwóch zdań, Eddie miał obsesję na punkcie szczegółów. Wszystko musiało być tak, jak sobie wymarzył.
Pani Elu, czy ta forma, czy ten sposób interpretacji jest ok dla Pani?
Tak mi się bardzo podobało.